Dzień dobry, panie przewodniczący. Chciałbym zapytać o jedną rzecz. O tym, co radni dyskutowali na temat tego, że RIO wydała uchwałę, mówiąc, że niezgodnie z prawem wydano środki na zabezpieczenie kryzysowe. Czy może pan jako szef komisji właśnie ustosunkować się do tego?
Dla mnie najważniejsze, że RIO wydało pozytywną opinię. Dziękuję.
Ale nie, nie, to jest nie odnośnie budżetu, to jest odnośnie uchwały dotyczącej wydatkowania środków na zabezpieczenie kryzysowe. Pan jako policjant, jako szef komisji, prawda, właśnie dbającej o porządek, myślę, że w tej materii miałby najwięcej do powiedzenia.
Nie było nigdy problemów z uzyskaniem pomocy gminy czy burmistrza, jeśli chodzi o miejsce mojej pracy. Także nie widzę tu żadnego zagrożenia.
Ale RIO stwierdziło, że środki wydane na inne cele niż zabezpieczenie kryzysowe jest niezgodne z prawem.
Dziękuję panu bardzo. Nie mam nic w tej kwestii do powiedzenia.
Czyli pan jako policjant popiera działalność niezgodną z prawem?
Proszę pana, ja już zająłem stanowisko. Dziękuję panu bardzo. Nie mam nic w tej kwestii do powiedzenia.
Bardzo szkoda, dziękuję.